Pierwszym meczem grupowym UEFA Champions League. Nie możemy doczekać się początku spotkania.
This is a message from Adriano Happy birthday, Adriano, and have a fantastic day from your friends Rachel Armstrong and Matthew.
Transmisja z Old Trafford wkrótce. Halo z Manchesteru, z Old Trafford. Witamy i zapraszamy na dzisiejszy mecz. Nazywam się Tomasz Smokowski, a moim dzisiejszym współkomentatorem będzie Jacek Laskowski. Wszyscy kibice europejskiej piłki w najlepszym wydaniu od dawna liczyli dni do dzisiejszego spotkania. Oto startuje najlepsza liga świata. Oto startuje UEFA Champions League. Zaczynamy emocje w fazie grupowej. Manchester United zmierzy się z Borussią Dortmund.
Czas na rozpoczęcie grupowych zmagań w UEFA Champions League, klubowej rywalizacji, która budzi zainteresowanie na całym świecie. Już samo znalezienie się w tym elitarnym gronie to dla niektórych szczyt marzeń, a każdy piłkarz śni o tym, by chociaż raz usłyszeć hymn tych rozgrywek. W tym sezonie wszystkie oczy będą zwrócone właśnie na nich, obrońców trofeum. To jest naprawdę ogromna presja. Wiemy przecież z historii, że obronić tytuł zwycięzcy UEFA Champions League to nie lada wyzwanie. Od powstania tych rozgrywek w 1992 roku przez ponad 20 lat nikomu się to nie udawało. Aż w końcu nastał wielki Real Zinedina Zidana, który wygrał to trofeum aż 3 razy z rzędu.
Warto może powiedzieć, że i polskie drużyny stawały w szranki z Borussią Dortmund w UEFA Champions League.
I od razu zajmowały trwałe miejsce w historii klubu z Dortmundu. Widzew w sezonie 1996-97 zmierzył się w grupie z późniejszym triumfatorem. Legia natomiast przegrała w 2016 roku na wyjeździe 4-8.
Thank you for attending and here's your dreams. Enjoy the match.
Nigdy wcześniej w tych rozgrywkach nie padło tyle bramek w jednym meczu.
Tu i teraz właśnie rozpoczęli batalię w tegorocznych rozgrywkach UEFA Champions League. Wziął teraz na siebie odpowiedzialność za tę akcję. Za chwilę możemy mieć centrę. Bądźmy szczerzy, to była łatwa interwencja. Wesley Fofana. Rafinha. I jest out dla United.
Wesley Fofana. I oto dzień, na który wszyscy czekali od chwili losowania fazy grupowej UEFA Champions League. Zaczynamy dzisiaj rozgrywki w tegorocznej grupie śmierci.
To pojęcie jest czasami...
I mamy pierwszą bramkę meczu. Szybko poszło, zobaczymy co dalej.
Tak to właśnie powinno wyglądać. Wycofanie i strzał. Popatrzmy na tę akcję ponownie. Uderzył z całej siły i to była dobra decyzja. Bramkarz nie miał czasu na reakcję.
Goal for Manchester United.
Wznawiamy grę. Manchester United jest w dobrej sytuacji.
4.
Jubileusz menadżera warto chyba odnotować. To już 250. mecz rozgrywany przez ten zespół pod jego wodzą. Piłkarze przychodzili, odchodzili, a on ciągle trwa na stanowisku.
Co świadczy o tym, że włodarze klubu chyba są zadowoleni z jego usług. Miejmy nadzieję, że piłkarze staną dziś na wysokości zadania i uczczą tę piękną okazję zwycięstwem, bo jeśli nie, to jubileusz zamiast radosnym świętem będzie raczej gorzką lekcją pokory.
Sędzia ma dość takich zagrań i ostrzega teraz, że następne takie przewinienie skończy się od razu żółtą kartką.
No tak, trzeba gdzieś postawić granicę.
Dogrywa z wolnego w pole karne rywali. Aj, no nie tak to miało wyglądać. Niedobre wybicie. A oto przy piłce Fernandes. Świetnie teraz bramkarz, że też nie strzelili. Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr. A teraz? Teraz bramkarz może mówić o szczęściu.
Że też to nie wpadło. Gdyby choć trochę zawiało, piłka wpadłaby do bramki po tej główce. Reakcja trenera świadczy o tym, że wie, jaką okazję zaprzepaścił jego zespół. Dwie bramki przewagi dałyby im względny spokój.
Van de Beek. Bruno Fernandes. Rafinha. Manchester United ma miejsce na flance. Może to wykorzystać. Ma trochę przestrzeni. Może próbować wrzutki. Uwaga, może być groźnie. No, ale ostatecznie nie przysporzyło to kłopotów bramkarzowi. Z łatwością wyłapał tę piłkę. Paulo Dybala. Dobre podanie ponad głowami. Dośrodkowuje na dalszy słupek. I pewnie to teraz wyjaśniają, oddalają zagrożenie. O, teraz wyszło to podanie, idealnie na dobieg. Spokojnie wyłapuje to nie najlepsze dośrodkowanie. Strata Manchester United. Mogą wyrównać stan meczu. De Gea! Imponująca teraz parada. Brawo, brawo! Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Mogło być groźnie, ale pewnie wybijają. Wychodzą z kontrą, jest tam paru zawodników. Trochę zbyt pochopnie, nici z kontrataku. Jest gwizdek! Gra wstrzymana z powodu spalonego.
Przesądziły dosłownie centymetry, Tomku. Można tutaj mówić o pechu.
Borussia będzie wznawiać z autu. Rashford. Sebastien Haller przy piłce. Piłkę przechwytują rywale. Amin Gouiri. Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry. Nie poszła im ta kontra, tracą piłkę.
Podanie, piłkę przyjmuje Artur. Piłka wraca do środka. Co za bramka dla Borussii! Dortmundczycy zdobywają wyrównanie. Czasu jest wciąż dużo.
Tak to właśnie powinno wyglądać. Wycofanie i strzał. Popatrzmy na tę akcję ponownie. Jeśli ktoś choć raz w życiu stał na bramce, to wie, że w takiej sytuacji jest się bez szans. Powiedzmy sobie to jasno, bo co można tu zrobić, kiedy się staje w obliczu dwukrotnej przewagi liczebnej?
Rafinha. Piłka poza polem gry. Zacznie drużyna przeciwna. Fabian Ruiz. Podanie do Amina Gouiriego. Amin Gouiri. Bednarek teraz skutecznie przejmuje piłkę. Podanie do Artura. Próbuje teraz szczęścia. De Gea broni, bez zagrożenia.
Drużyna gospodarzy rządzi pod względem posiadania piłki. Tyle tylko, że samym posiadaniem meczu się nie wygra. Oprócz piłki powinni mieć też pomysł, co z nią zrobić. Oczekiwania wobec nich są całkiem spore. Muszą wrzucić wyższy bieg i wycisnąć z tego posiadania akcje bramkowe.
Jest podanie w ofensywie. Co dalej? Chcieli dośrodkować, ale nie pozwolił Jan Bednarek. Czasem zawodnik podejmuje ryzyko. Piłka idealnie siada mu na nodze i wychodzi z tego cudowny wolej.
Tyle, że trzeba mieć przy tym mnóstwo umiejętności i trochę szczęścia. Teraz jednak zdecydowanie go nie miał i piłka poleciała daleko od bramki.
Koniec pierwszej połowy na Old Trafford. Zobaczymy się po przerwie. I oto ruszyła druga połowa pierwszego meczu fazy grupowej UEFA Champions League. Rashford. Zagranie do Araujo. Artur teraz z dobrym wejściem. Takie podanie nie miało szansy dojść. Nie udało im się utrzymać przy piłce.
Kropla drąży skałę. Everton długo dopinał ten transfer. Wreszcie się udało.
Myślę, że zawodnik tej klasy wniesie do nich powiew świeżości. Ma wszystko, czego im potrzeba. Jakość, ambicje, determinację. To prawdziwy zawodowiec.
Traci piłkę po tym wejściu. Znakomite, prostopadłe podanie. Niemożliwe, nie ma bramki!
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj, ale tutaj stało się coś niesamowitego.
Zmiana w szeregach Borussii Dortmund. Nie wrzucają, krótkie podanie. Dobrze odczytali zamiar rywali. Mogą znów budować teraz akcję. Ale nic z tego! Spalony, jednak spalony.
Sam się zdziwiłem, bo wszystko było na styku, ale faktycznie.
Zalicza świetną pierwszą połowę. Jeśli zagra tak po przerwie, to zasłuży na bardzo wysoką notę.
Nie da się przecenić jego udziału w pierwszej połowie tego spotkania. Poderwał swoją drużynę, strzelił wyrównującą bramkę i wkrótce się przekonamy, czy za tym golem pójdą kolejne. Na pewno go na to stać, biorąc pod uwagę jego dzisiejszą formę.
Sędzia teraz dyktuje rzut wolny dla Borussii Dortmund. O, teraz świetne zachowanie w defensywie. Akcja zastopowana. I tracą teraz posiadanie piłki. Brawo, dobry odbiór blisko własnej bramki. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Zagranie na dobieg, popatrzmy. Podanie znajduje Bruno Fernandesza. Ależ to teraz wybronił!
Wspaniała interwencja, po prostu klasa światowa. No wreszcie jakaś okazja, z tego może być prowadzenie.
Substitution for Manchester United.
Jakież teraz ożywienie wśród kibiców.
Paulo Dybala coming onto the pitch, number 25,
A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. A oto przy piłce Fernandes. No i po ataku zagrożenie minęło. Przekroczone przepisy i oczywiście rzut wolny. Aż się prosi, żeby go wykorzystać. Ale przymierzył! Wykonywanie rzutów wolnych to prawdziwa sztuka!
Powtórka dokładniej pokazuje kunszt strzelca i bezradność bramkarza. Piłka przeleciała nad murem i pięknym łukiem wpadła do siatki. Doskonale to sobie wymyślił zdobywca bramki. Jaka radość w sztabie trenerskim. Cieszą się z tego prowadzenia. Na pewno nie chcą go oddać.
Gra już wznowiona. Jak zareaguje teraz ekipa z Dortmundu? I teraz Borussia rozpocznie grę z rzutu wolnego. Artur Melo. Piłkę dostaje Dominik Szoboszlai. Sędzia teraz dyktuje rzut wolny dla Borussii Dortmund. Sędzia pokazuje teraz, że nie będzie dłużej tolerować takich zagrań. Ostatnie ostrzeżenie.
Nie ma żółtej kartki, ale jest sygnał, że panuje nad przebiegiem spotkania.
A już niedługo sędzia pokazuje, że był offside. No może i był, ale taki o włos.
Przepis jest przepisem. Jeśli sędziowie dopatrzyli się spalonego, to coś pewnie było na rzeczy.
Artur dobrze przeczytał grę, przejmuje piłkę. Amin Gouiri. Odbiór, mucha nie siada, rywal bez szans. Rozpoczęło się ostatnie 20 minut. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. I jest bramka dla Manchesteru United. No, czerwone diabły nie dały teraz szans rywalowi.
Grając przeciwko nim, nie można tracić czujności. Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu efektywne i efektowne. Z takiej odległości strzelec ma zawsze ułatwione zadanie, ale tym większy byłby wstyd, gdyby nie trafił.
Mamy więc 3-1.
We've had a mobile phone handed in. If you've lost your mobile phone, can you please
Fabian Ruiz. Podanie do Amina Gouiriego. Borussia Dortmund odważnie teraz atakuje. Ależ teraz okazja! Nic z tego. Pewnie chwyta bramkarz. Doskonale wiedział, gdzie poleci piłka.
Takie interwencje nie biorą się znikąd. Był dobrze ustawiony i uważnie śledził akcję. Rywalom Manchesteru United niełatwo dziś odebrać futbolówkę. Kreowanie gry w ich wykonaniu wygląda tu bardzo dobrze. Także wynik potwierdza ich dominację. Rywale nie potrafią na nich znaleźć sposobu. Dopuszczają do groźnych sytuacji, które są bez litości wykorzystywane.
Jest gwizdek. Gra wstrzymana z powodu spalonego.
Przesądziły dosłownie centymetry, Tomku. Można tutaj mówić o pechu.
3, Tammy Abraham.
Fabian Ruiz. Dominik Szoboszlai. Borussia teraz gra dalej. Sędzia dobrze puszcza grę. Oj, świetna teraz piłka. Może być dobra sytuacja. To była kluczowa interwencja. Bez niej byłoby krucho. Pragniemy przypomnieć, że czeka nas emocjonujący mecz. Powinniśmy zobaczyć kawał naprawdę dobrego futbolu.
Zaraz, zaraz, przerwę, bo jest groźnie.
Ładna interwencja, bez chwili zawahania. Nie pozwala piłce wpaść do bramki. Tu nie mogło być mowy o zaskoczeniu. No i zmiana w Manchesterze United. Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr. Zupełnie zepsute zagranie. Piłka raczej jego trafiła w głowę, niż on trafił piłkę.
Źle się do tego zabrał. Może w ostatniej chwili coś go rozproszyło. W każdym razie zmarnowana okazja strzelecka.
Artur Melo. Dominik Szoboszlai. Podanie do Amina Gouiriego. O, i nie może teraz zapisać sobie w tym spotkaniu drugiego trafienia.
Było blisko, ale ostatecznie musi wciąż szukać swojego drugiego gola. Może następnym razem.
Obrona, ale piłka w grze. Zagrożenie zażegnane przez linię obrony. I Eriksen z piłką. Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki. Teraz dobra okazja do wyprowadzenia kontry. Amin Gouiri. Artur. Udane teraz zagranie do środka. Tak jest! Czyli jeszcze nie wszystko tutaj przesądzone. Czyli będziemy mieli bombową końcówkę.
No to jeszcze raz spójrzmy, jak to wszystko wyglądało. Dobre wycofanie, skuteczne wykończenie, naprawdę składna akcja. Ale trzeba sobie zadać pytanie, czy tego strzału przy bliższym słupku nie dało się obronić. Czy naprawdę było to tak dobre uderzenie? No nie jestem tego pewien.
Christian Eriksen. Abraham. Takie podanie nie miało szansy dojść. Koniec meczu. Po pierwszej kolejce zespół jest zadowolony, bo 3 punkty wywalczone teraz w UEFA Champions League mogą się przydać później.
UEFA Champions League stawia poprzeczkę wysoko. Tu nikt nie może gubić punktów już na start.